Zapraszam Was w wyjątkową podróż po warszawskich kanałach, które w sierpniu i we wrześniu 1944 roku pełniły bardzo ważną funkcję. Zabierzemy Was do kanałów, pokażemy, jak wyglądają od środka, dowiecie się o roli kanałów, o wykorzystaniu ich w Powstaniu Warszawskim. Poznacie również historię najsłynniejszej, największej ewakuacji ze Starego Miasta do Śródmieścia i na Żoliborz. Oddamy głos również świadkom, uczestnikom wydarzeń. Będziecie mieli również okazję zobaczyć Warszawę z góry, współczesną Warszawę, żeby lepiej zrozumieć wydarzenia sprzed 78 lat. Zapraszam.
No i musiałam wleźć do tych kanałów. Kto tego nie przeżył, to nie jest w stanie tego zrozumieć. Po pierwsze, że my, ludzie, potrzebujemy przestrzeni. Każdy się dobrze czuje, jak ma duży pokój, jak ma powietrze, jak może wyjść. I raptem jesteś w rurze, która śmierdzi nieludzko. I idzie się w rzędzie, więc nie ma żadnej możliwości ani uciec, ani w prawo, nic. Jesteś totalnie ubezwłasnowolniony. Musisz iść w tym rzędzie.
Znajdujemy się na Starym Mieście, ulica Mostowa, nieopodal ulicy Nowiniarskiej, tuż obok Barbakan. Za chwilę zejdziemy do kanału. Zobaczycie, jak wygląda od środka. Kanał ten nieduży, 1,20 m na 70 m. Jest to burzowiec, który działa okresowo, kiedy są obfite opady deszczu, odprowadza nadmiar deszczówki. Warszawskie kanały powstawały pod koniec XIX wieku i na początku wieku XX, a więc dzisiaj już mają niektóre 120, nawet 140 lat. Ten, który zobaczycie, ma 120 lat, powstał na początku XX wieku. I one tworzyły taką podziemną, właściwie tworzą podziemną sieć, która w czasie powstania była wykorzystywana przez powstańców. Do czego? No, przede wszystkim do utrzymania łączności.
Przez ten cały czas powstania myśmy byli zaangażowani, ta drużyna nasza 400, w pracę kanałową, łączność kanałową. Mieliśmy taką nazwę dosyć sławną dzisiaj, Szczury Kanałowe, bo myśmy pierwsi właściwie zostali wydelegowani przez dowództwo, czy wyznaczeni przez dowództwo jako młodzi ludzie, no, szaroszeregowcy, no więc tacy niby odważni, wyszkoleni, zaangażowani. Do dosyć, no, do bardzo niebezpiecznej w końcu akcji, prawda?
I tutaj taka ciekawostka, o ile kanały warszawskie były wykorzystywane już podczas oblężenia Warszawy we wrześniu 1939 roku, sporadycznie, ale były. Również podczas powstania w getcie, to podczas planowanych walk w Warszawie właściwie nie uwzględniano wykorzystania ich. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Po pierwsze, powstanie miało trwać 2-3 dni, góra tydzień. Trwało 63 dni. Do tego Warszawa rozpadła się na odseparowane od siebie ośrodki walki. W związku z tym, przypomniano sobie o kanałach. One tutaj ratowały sytuację. I rzeczywiście dzięki kanałom powstańcy utrzymywali łączność, transportowano kanałami broń, amunicję, przenoszono również żywność. Natomiast w sytuacjach krytycznych również ewakuowano oddziały powstańcze z zagrożonych odcinków. I taka największa ewakuacja, najbardziej znana, to oczywiście ewakuacja Starego Miasta do Śródmieścia i na Żoliborz.
Przebieraliśmy się w takie stroje kanałowe, a polega to na tym, że już wiedzieliśmy, jak trzeba chodzić w kanałach. Mianowicie nie zakładaliśmy długich butów jak na początku, tylko jakieś takie dziurawe kamasze były najlepsze, bo woda przylatywała i nie chlupotała w tych cholewach, tylko najchętniej się chodziło na bosaka, tylko no, bo to było super niebezpieczne. Jakieś trampki, tenisówki jakieś podarte. To był nasz strój, krótkie spodnie, albo tak do kolan, panterka i oczywiście uzbrojenie, bo to było podstawową rzeczą, bo myśmy byli dosyć dobrze uzbrojeni i takie żelazne porcje, to w zależności to były jakieś tam kilka sucharków, ale na pewno był cukier w kostkach. Po kilka kostek cukru, które no, dawały życie absolutnie w tym czasie.
Nieopodal stąd, dosłownie 300 metrów, znajduje się Plac Krasińskich, a tam główny właz ewakuacyjny, którą przeprowadzono właśnie ewakuację obrońców Starego Miasta do Śródmieścia, jak i na Żoliborz. Znajdujemy się na Placu Krasińskich, to wyjątkowe miejsce dla historii Powstania Warszawskiego. Za mną pomnik Powstania Warszawskiego, po prawej stronie główny właz ewakuacyjny, którym schodzili obrońcy Starego Miasta, przechodząc kanałami do Śródmieścia i na Żoliborz. Przede mną również katedra polowa Wojska Polskiego. W pierwszych dniach Powstania Warszawskiego teren ten został obsadzony przez oddziały polskie.
I utrzymany właściwie do końca obrony Starego Miasta. 6 sierpnia miała miejsce tutaj defilada, jedyna na Starym Mieście defilada oddziałów powstańczych. I tutaj również w czasie powstania miały miejsce zrzuty, odbieranie zrzutów lotniczych dla powstańczej Warszawy. Nieopodal stąd, w zasadzie 150 metrów stąd, na ulicy Miodowej, rozbił się jeden z samolotów alianckich, który niósł pomoc dla powstańczej Warszawy. Kiedy padła obrona Woli, kiedy Niemcy zepchnęli powstańców z Muranowa, 15 sierpnia, w połowie sierpnia zamknął się pierścień okrążenia wokół staromiejskiej dzielnicy i to właśnie Stare Miasto stało się kolejnym punktem niemieckiego ataku. 19 sierpnia Niemcy przypuścili zmasowany atak na dzielnicę. Płonęły zabytkowe budowle, kościoły, kamienice. Ludność cywilna zeszła do piwnic, do schronów. Brakowało wszystkiego: wody, żywności, lekarstw, broni, amunicji dla powstańców. I wtedy zapadła decyzja, żeby uzyskać połączenie Śródmieścia, Starego Miasta ze Śródmieściem, tudzież właśnie utrzymanie tutaj łączności naziemnej z Żoliborzem. Wówczas też mają miejsce właśnie walki o dworzec gdański. Niestety ten kierunek tu nie udaje się uzyskać tego połączenia. I wtedy też zapada decyzja o tym, żeby skorzystać z kanałów. Już w nocy z 25 na 26 sierpnia kanałami właśnie stąd, ze Starego Miasta, ewakuuje się dowódca Armii Krajowej, generał Bór-Komorowski. Przychodzi z nimi również delegat rządu RP na kraj, czyli władze cywilne. Powstańcze władze myślą o tym, żeby również ewakuować rannych. I ta ewakuacja rozpoczyna się właśnie w ostatnich dniach sierpnia 1944 roku. W międzyczasie powstańcy podejmują próbę nawiązania łączności naziemnej, ewakuacji uzbrojonych oddziałów drogą naziemną do Śródmieścia. I ta próba ma miejsce w nocy z 30 na 31 sierpnia. Niestety kończy się fiaskiem. Wówczas też ostatecznie zapada decyzja, że kanałami będą kierowani, wycofywani oddziały uzbrojone. Kiedy 1 września powstańcy przygotowują się do ewakuacji, no, sytuacja na Starym Mieście jest krytyczna. Bronią właściwie skrawka tutaj Starego Miasta. Starają się utrzymać tutaj ten rejon wokół włazu na Placu Krasińskich. Budują, co więcej, budują takie dojście kryte, dojście z sąsiedniego budynku sądu apelacyjnego. Budynek już ten nie istnieje, był na rogu Placu Krasińskich, ulicy Długiej.
I ewakuacja rozpoczyna się o godzinie 20 1 września 1944 roku. Schodzą grupy po 50 osób z przewodnikiem. Porządku przy włazie pilnuje żandarmeria ze Starego Miasta, bowiem kiedy powstańcy dowiadują się o ewakuacji, oczywiście są przypadki, kiedy grupy chcą schodzić poza swoją kolejnością. Również pozostaje nierozwiązana kwestia z ludnością cywilną, która też chce się dostać do włazu. Ewakuacja trwa całą noc. Kończy się następnego dnia, 2 września o godzinie 9. Wówczas Niemcy przypuszczają zmasowane bombardowania na Stare Miasto. Między innymi zawala się właśnie budynek sądu apelacyjnego. Gruzy przysypują również właz ewakuacyjny i o godzinie 9 2 września kończy się ewakuacja tym kanałem. Tutaj na Starym Mieście pozostają jeszcze grupki powstańców, które rozpaczliwie szukają próby ewakuacji ze Starego Miasta.
Cały tunel był dosyć pusty, to znaczy wody płynęło niewiele, poniżej kolan. Ale tak jest tylko wtedy, kiedy grupa wejdzie do tej wody. Natomiast jak się kilkudziesięciu ludzi porusza pod prąd, to spiętrzają tą wodę. Także się robi powyżej kolan i tak dalej, i tak dalej. Jest coraz trudniej iść. Na to jest tylko jeden sposób. Zatrzymać się i poczekać, aż ta woda opadnie, bo między stojącymi ludźmi ona po prostu spłynie do naturalnego poziomu. Więc dzięki temu ten marsz się robi bardzo powolny. Chlapu, chlapu, chlapu i tak dalej.
Trzeba było być młodym i silnym właśnie, żeby to dłuższy czas robić, a najgorzej, że nam to po prostu po pewnym czasie byłyśmy bardzo już wyczerpane, no mimo że <laughs> ponieważ osłabłyśmy i potem już położyłyśmy się w tym i tak jakby troszkę wiosłując posuwałyśmy się naprzód, a pić się nam chciało. Wtedy nie było żadnych butelek z wodą, nikt się w ogóle w nic nie zaopatrywał. Z tych ścianek kanałów żeśmy brały palcami i sobie wilżyły usta, ponieważ byliśmy spragnione.
Ewakuacja obrońców Starego Miasta odbywała się w dwóch kierunkach, do Śródmieścia i na Żoliborz. Do Śródmieścia powstańcy szli pod ulicą Miodową, następnie Krakowskim Przedmieściem, Nowym Światem i tam wychodzili włazem przy ulicy Wareckiej. Odcinek ten wynosi około 1750 metrów. Powstańcy szli 4 godziny, nieraz nawet dłużej. Normalnie spacerkiem można go pokonać w około 20-25 minut.
Drugi kierunek to Żoliborz. Tam przeszło dużo mniej powstańców, ale również tam się ewakuowali. Szli ulicą Bonifraterską, następnie Kłopot, ulicą Stołeczną, obecnie księdza Jerzego Popiełuszki i wychodzili włazem przy ulicy Zygmunta Krasińskiego. Powstańcy pokonywali tę trasę również kilka godzin. Najgorszy dla powstańców był panujący w kanałach zaduch i ciemność, ponieważ ze względów bezpieczeństwa nie można było używać latarek, oświetlenia, świeczek, tylko w jakichś wybranych punktach, gdzie wiadomo było, że nie ma Niemców, to oświetlenie pojawiało się. I to, co uderza w relacjach powstańców, to cisza, cisza, która musiała być zachowana. I to był taki kontrast między tym, co działo się na górze, wybuchy, bombardowania i przerażająca cisza, która musiała panować w kanałach.
No i było tak, podaj dalej, podaj dalej, cicho. Nie idź razem, bo wtedy jest a tam słyszą. Więc żeby tego. Potem dochodzimy do tego, że tam jest gdzieś znowu coś słychać. Cii. Słyszymy. Chodzą Niemcy, rozmawiają. Ani słowa. Znowu idziemy dalej. To trwało tylko 4 godziny.
Ale tu miałam taką przygodę, o której chciałam powiedzieć. Prowadziłam taką panienkę z BIP-u, dziennikarkę i no tak się złożyło tam, że była starta tego, że ja weszłam w nieodpowiednie rozgałęzienie. Po 3 krokach się zorientowałam, bo na mnie zaczęła się spiętrzać woda, prawda? Bo to tam mówiłam, że to w tej okolicy, gdzie Niemcy. Więc się odwróciłam, puknęłam, żeby się wycofać, bo tam było taki placyk, wie pan, no można powiedzieć, rondo, rondo, prawda? I wychodzę. I ta, ale tam niedaleko był włas. I ta dziewczyna do mnie z buzią. Jak się nie zna drogi, to się nie trzeba za to brać i no w ogóle zmiesza. Ja jej pokazuję, że cisza, nie? A ona jeszcze, ja pokazuję na górę, że mogą nas słyszeć, nie? I mówię, prawda, tak, bo to nas ten pewien język migowy obowiązywał. A ona nic. To co ja zrobiłam? Odwróciłam się. Jak ją wyrżnęłam w buzię. Rozumie pan? Wyszłyśmy, to ona od razu, bo wtedy szłam na Kilińskiego, tam od Długiej, złożyła na mnie do raportu. Do raportu postawili mnie, dostałam naganę, ale po cichu powiedziała, dobrze jej zrobiłaś.
Znajdujemy się na ulicy Nowy Przejazd, w czasie okupacji ulica Daniłowiczowska, nieopodal ulica Senatorska. Tu właśnie znajdował się właz, zapasowy właz ewakuacyjny, którym również ewakuowali się obrońcy Starego Miasta. Były to te grupki, którym nie udało się dotrzeć do Placu Krasińskich i tutaj właśnie schodziły do kanału. Ten najdalej stąd wysunięty kanał, właz do kanału znajdował się na ulicy Hipotecznej, ale wchodzili również tutaj bliżej ulicy Senatorskiej, już na właśnie tej ulicy naszej Nowy Przejazd. Kanałem tym utrzymywano łączność ze Śródmieściem. Był on bardzo niski, wysokość jego wynosiła około 1,10 m, więc był bardzo trudny do przeprowadzenia ewakuacji. Pierwotnie biegł on pod ulicą Wierzbową, pod ulicą, pod Placem Piłsudskiego, Mazowiecką do Placu Napoleona, obecnie Plac Powstańców Warszawy. Natomiast w momencie, kiedy powstańcy mieli się ewakuować, również też nieco zmieniono drogę tej ewakuacji właśnie, a więc wchodzono tutaj na ulicy Nowy Przejazd do kanału, również na Hipotecznej, i następnie trasa biegła ulicą Senatorską do Miodowej i tam już dołączali do tych, którzy ewakuowali się właśnie od strony tutaj Placu Krasińskich. Tam już było wysoko, mniej więcej 1,60 m, nawet miejscami do 2 metrów. Ostatni, najgorszy był ostatni odcinek w stronę włazu przy ulicy Wareckiej, gdzie właściwie ta wysokość to była około 150-140 centymetrów i szerokość metr.
Niech ktoś spróbuje z Państwa, zdrowym będąc, przez godzinę iść z głową opuszczoną o te 10 centymetrów brakujących. Co się dzieje z karkiem i resztą? Można uginać kolana, ale też przez 15 minut, ale nie przez godzinę, ani nie przez kilka godzin.
Trasa, którą ewakuowali się obrońcy Starego Miasta do Śródmieścia, w dużej części przebiegała pod terenami zajętymi przez Niemców. W związku z tym powstańcy musieli zachować szczególną ostrożność. Między innymi idąc, mijali kompleks Uniwersytetu Warszawskiego. Bastion niemieckiego oporu zajęty przez Niemców od początku do końca powstania. Powstańcom mimo podejmowanych prób nie udało się zdobyć tego budynku. Natomiast już po drugiej stronie znajdowały się pozycje zajęte przez powstańców.
Między innymi Kościół Świętego Krzyża i sąsiednia komenda policji. Po drugiej stronie był również Pałac Staszica. Kościół Świętego Krzyża i komendę policji powstańcy zdobyli 23 sierpnia, utrzymali do września 1944 roku. Wówczas te pozycje musieli opuścić i Niemcy zajęli te obiekty. Obrońcy Starego Miasta po ewakuacji do Śródmieścia wychodzili włazem przy ulicy Nowy Świat, Róg Wareckiej. Za mną właśnie to miejsce. Rejon ten znajdował się pod ostrzałem z pobliskiego Banku Gospodarstwa Krajowego, który górował nad okolicą. Zresztą budynek ten istnieje do dnia dzisiejszego, znajduje się na skrzyżowaniu Nowego Światu i Alei Jerozolimskich. I w związku z tym zapadła decyzja, żeby wybudować tutaj przy tym włazie taką osłonę z płyt chodnikowych. I rzeczywiście to zadziałało. Powstańcy tutaj bezpiecznie mogli wychodzić z kanału. Po wyjściu z kanałów powstańcy czuli się, jakby znaleźli się w innym świecie. Przed chwilą byli w piekle na Starym Mieście, później w kanałach. Natomiast tu po ulicach chodzili ludzie, w oknach były szyby, natomiast na drzewach były jeszcze liście. Niestety nie trwało to długo. Wkrótce również i tu Niemcy przypuścili zmasowany atak.
Na Placu Krasińskich wchodziłyśmy już właściwie prawie nocą, dlatego żeby widocznie za bardzo odsłonięty był, więc mogło się to i wchodziłyśmy nocą i takim na linię, wszyscy ci chorzy byli, trzymali się liny i my między tym. I tak doszliśmy do Wareckiej, z tym, że trzeba było się schylać, bo to był kanał, ale który nie miał całkiem tych 1,80 m lub dwóch, tylko taki nie całkiem właśnie taki, ja mam 1,66 m i właśnie trochę mi brakowało do tego, żeby głowę wyprostować. No aleśmy szli, doszliśmy i jak już weszliśmy na Warecką, myślałam, jak tu spokojnie, teraz jak tu się nic naprawdę nie dzieje, to znaczy też się działo. Ale przyszła kolej dopiero na Śródmieście, prawda? Oni robili to systematycznie, wykańczali dzielnicę po dzielnicy.
Sami powstańcy, którzy ewakuowali się tu do Śródmieścia, kontynuowali walkę po odpoczynku. Część trafiła do szpitali pobliskich, natomiast reszta walczyła w Śródmieściu Północnym, Śródmieściu Południowym, przeszła również na Czerniaków, gdzie walczyła do upadku przyczółku Czerniakowskiego 23 września.
No i potem męczarnia z wyjściem. I w końcu skończyło się to tak, że któryś z moich kolegów, który był za mną, powiada, no to siadaj mi na ramionach i wyniósł mnie na tyle, że mnie można było złapać i wyciągnąć na wierzch. Nie wiem, kto to był, ale nie sądzę, żeby ktoś z Państwa sobie uważał, że to jest łatwo dorosłego, dużego chłopa wynieść na ramionach z takiej ciasnej dziury.
Powstańcy, którzy ewakuowali się w stronę Żoliborza, musieli pokonać trasę między innymi biegnącą pod torami linii obwodowej. W pobliżu znajdował się dworzec gdański, o który 10 dni wcześniej toczyli zacięte walki. Natomiast zanim przekroczyli tory, znajdowała się ulica Kłopot, pod którą obecnie ten fragment ulicy już nie istnieje, między jest to obecnie rejon Zygmunta Słomińskiego. Tam Niemcy 27 sierpnia pod włazami postawili zapory. Dopiero 30 sierpnia udało się powstańcom te zapory częściowo rozebrać i wówczas też mogli kontynuować ewakuację najpierw rannych, a potem już uzbrojonych oddziałów powstańczych.
Myśmy byli grupą, która nie tylko prowadziła, że tak powiem, łączność kanałową, ale to było jednocześnie udrażnianie dróg w kanałach. Niemcy blokowali kanały, wiedzieli, że to jest łączność, prawda, między dzielnicami, że jest ruch jakiś. W związku z tym te przejścia były blokowane w prosty sposób. Rzucano szyny jakieś tam, czy, prawda, w kanał do włazu, zasypywano to gruzem i jeszcze tam piaskiem jakimś, czy cementem, prawda, i blokowało kanał. Ponieważ jednak, mimo że no, nie funkcjonowała kanalizacja, że wody nie było w mieście, płynęły te ścieki, prawda, i wytwarzały się jeziora przed tą śluzą, którą Niemcy budowali. W związku z tym trzeba było uprzednio spuścić tą wodę, prawda, odrożnić te kanały, żeby dojść w ogóle do śluzy. Więc myśmy takie czarne roboty wykonywali. I to dosyć często była taka słynna przeszkoda pod dworcem gdańskim, gdzie myśmy ją w końcu wysadzili w powietrze pociskiem, znaczy dynamitem. Bo
Znajdujemy się na Żoliborzu, na skrzyżowaniu ulicy Zygmunta Krasińskiego i księdza Jerzego Popiełuszki. To tutaj znajdował się właz, którym wychodzili powstańcy ewakuowani ze Starego Miasta. Szli właśnie od tamtej strony. Po drugiej stronie znajduje się bardzo ciekawy obiekt. Jest to klasztor Sióstr Zmartwychwstanek, bardzo ważny dla historii powstańczej. Otóż w czasie powstania tutaj znajdował się szpital, działał do 18 sierpnia, a później tutaj powstała reduta powstańcza nazywana Twierdzą Zmartwychwstanek, utrzymana praktycznie do końca obrony Żoliborza. W sumie ze Starego Miasta do Śródmieścia i na Żoliborz ewakuowało się 5300 osób, powstańców. Najwięcej z nich, bo 4,5 tysiąca przeszło do Śródmieścia.
800 osób przeszło na Żoliborz, natomiast na Starym Mieście pozostało 35 tysięcy mieszkańców, cywilów, których nie sposób było ewakuować. Zostali również ciężko ranni powstańcy, około 2,5 tysiąca żołnierzy. Duża część z nich niestety została zamordowana przez Niemców po zajęciu dzielnicy 2 września 1944 roku. W samym szpitalu przy ulicy Długiej Niemcy zastrzelili około 300 powstańców i sanitariuszki, które tam zostały. Więcej opowieści o powstańczych kanałach, ale również o walce, o ogromnej nadziei, o bohaterstwie Warszawy i jej mieszkańców możecie przeczytać w naszej najnowszej książce Chcieliśmy być wolni, której jestem współautorką. Polecam.
Zaczął się ruch kanałowy niekontrolowany. Część ludzi się wycofywała ze starówki, bez rozkazów, jacyś tam uciekinierzy, prawda. W związku z tym ten ruch trzeba było kontrolować. Bardzo, bardzo to był rozkaz taki stryk zupełnie. W związku z tym myśmy robili czujki takie kanałowe, gdzie siedziało się w kanałach, to głównie w nocy. No to było obojętnie, czy to w nocy czy dzień, bo i tak tam było ciemno. Ale wejście w nocy do kanału to też było takie, no nie bardzo. I te czujki polegały na tym, że pani siedziała, że człowiek siedział w bocznej części kanału, nie w tym głównym przelotowym, tylko w bocznym. I było hasło: jeżeli usłyszysz, że idzie ktoś, rozmawia, szepcze, że słyszysz, że ktoś się przesuwa w kanale, to jeżeli nie odpowiedział na hasło świetlne, mieliśmy latarki, oznaczone hasło w danym dniu i nie odpowiedział, to wyłącznie była jedna decyzja – strzelanie. I wtedy strzały w takiej rurze kanałowej, posianie takim pistoletem, myśmy byli w te pistolety wyposażani, to wiadomo, że kto pierwszy strzeli, ten wygrywa. Bo przeciwnik nie ma szans już wtedy, jak pani otworzy ogień, to jest wielkie prawdopodobieństwo, że pani go trafi w tej rurze. W związku z tym no, to było takie nasłuchiwanie. Pani siedzi w kanale i słucha. Czy ktoś idzie, każdy szmer, wybuch pocisku na górze, Przesuwający się jakiś szczur w kanale, jakieś skrzypnięcie, jakiś odgłos, to w tym napięciu pan już wszystko widzi i wszystko czuje, że ktoś już jest tuż obok, prawda? I po takiej czujce w kanale, to nie pamiętam, trwało chyba 3 godziny czy 4 godziny, już nie pamiętam, no to myśmy wychodzili w wykończeni totalnie psychicznie. To była taka już, to już człowiek się nie nadawał do życia przez pewien czas.